This sound will rock. This place. Cut the mid-range.
D J Thomas, D J Hubertus, Bolek i Maximo razem w tym legendarnym składzie wystąpią na żywo już w sobotę dziewiątego listopada podczas imprezy Energy Legends. A na sali Dance koncert zespołu After Party. Sobota dziewiątego listopada, Energy dwa tysiące w Przytkowicach.
Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Jesteśmy sobie pisani, na niebie namalowani. Nie chcę więcej być zerem, chcę być kimś więcej niż tylko przyjacielem. Nie mogę dłużej być sam, bo szalalala, bez ciebie pójdę na samo dno. Szalalala, za tobą skarbie chodzę wszędzie. Od tylu lat powiedz, że coś z tego będzie.
Halo, halo Energy, cześć, witajcie, Hubertus z tej strony. Kochani, chcę was zaprosić już na tę sobotę, na kolejną edycję Energy Legends. Będzie się działo, zagrają dla was D J Hubertus, D J Thomas, D J Bolek, D J Maximo. Będą najlepsze numery i
Siemaneczko wszystkim, z tej strony After Party. Moi kochani, najbliższą sobotę zagramy koncert w klubie Energy dwa tysiące w Przytkowicach. Bądźcie z nami, zagramy nasze największe hity, między innymi utwór Ona lubi pomarańcze. Do zobaczenia.
Co to jest V I P Room? Oddzielne, przestronne i zamykane pomieszczenie, które pomieści do dziesięciu osób. Posiada własną indywidualnie sterowaną klimatyzację, ogromny telewizor z soundbarem, minibar z lodówką, dedykowaną obsługę kelnerską oraz widok na zewnątrz klubu przez szyby typu lustro weneckie. Wejście do środka poprzez zbliżenie dedykowanego klucza elektronicznego. Rezerwacji możesz dokonać na naszej stronie przytkowice kropka energy dwa tysiące kropka p l w zakładce bilety i loże. Energy dwa tysiące Przytkowice koło Krakowa. Do zobaczenia!
Lubisz tańczyć do białego rana, tak tylko dla mnie zatańczyć kochana.
Hop, opa! I to, co After Party lubi najbardziej. Dziewczyny piszczą! Zaśpiewajmy razem. Everybody put your hands up! Ręce, ręce, ręce do góry!
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy na nią tańczę.
Jedziemy!
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy na nią tańczę.
Głośniej, głośniej.
Jak pomarańcze, lubi kiedy na nią tańczę.
Brawo! Dzisiaj na się bawi Energy dwa tysiące. Przytkowice. Patryk zaczyna, wykończycie. Wszystkie ręce.
Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you.
Susie likes the boys and the boys.